Jak każdy rynek finansowy w chwili obecnej jest dynamiczny i trzeba być z nim na bieżąco, aby móc odpowiednio reagować. Bank centralny przewiduje kolejne wzrosty stóp procentowych, ale jesteśmy przekonani, że nie będą to tak drastyczne zmiany jak w innych krajach na świecie. Kluczowy wpływ na to ma sytuacja ekonomiczna, a jak wszyscy wiemy, na przestrzeni lat Norwegia jest krajem stabilnym gospodarczo. Z doświadczenia wiemy, że banki w Norwegii walczą o klienta, oferując konkurencyjne warunki. Dlatego nawet jeśli następuje wzrost oprocentowania, to zawsze można porównać swoje aktualne warunki z ofertami innych banków. Wyzwania? W zasadzie każdy dzień to nowe wyzwania. Nadal będziemy wykonywać swoją pracę z dbałością o dobro klienta.
We employ consultants who speak different languages, so we are able to help clients who need help in a language other than Norwegian. In addition to English, we also serve clients in Lithuanian, Russian and Polish. Our website is available in each of the above mentioned languages, so you can fill out the form and read information about our activities in any of them.